Masakra we Francji. 22-latek zabił pięcioosobową rodzinę. Francja. 22-latek zabił pięcioosobową rodzinę. Policja zastrzeliła napastnika. Tragedia we Francji. 22-letni mężczyzna zabił pięcioro członków swojej rodziny. Wśród ofiar jest pięcioletnie dziecko i dwie nastolatki w wieku 15 i 17 lat. Napastnik został zastrzelony przez policję. Do tragicznego zdarzenia doszło w miejscowości Douvres w departamencie Ain. 22-letni mężczyzna zastrzelił swojego ojca, macochę oraz przyrodnie rodzeństwo. Według portalu francetvinfo.fr mężczyzna sam zadzwonił na policję i przyznał się do dokonania zbrodni. Na miejsce zdarzenia przyjechali policjanci. Napastnik nie zamierzał się jednak poddać i zabarykadował się w domu. 22-latek został zastrzelony. Negocjacje z napastnikiem trwały całą noc. Jak informują francuskie media, w szczytowym momencie w akcji uczestniczyło ponad 100 funkcjonariuszy. Według służb mężczyzna był uzbrojony w karabin i japoński miecz. Miał także kamizelkę kuloodporną. W końcu policja podjęła decyzję o szturmie. 22-latek postanowił stawić czoła policjantom. Został jednak postrzelony i niedługo później zmarł w wyniku odniesionych obrażeń. Póki co nie wiadomo, co było przyczyną tragedii. Okoliczności masakry wyjaśni specjalne śledztwo. Według pierwszych informacji zebranych przez śledczych sprawca cierpiał na zaburzenia psychiczne, poinformowała miejscowa prokuratura.